Gra. Mapa to Metalopolis. Taką mapę tutaj ustawili gracze. Chyba że była nam wrzucona pierwsza, nie pamiętam. Chyba była nam wrzucona pierwsza. Niech mnie ktoś poprawi, jeżeli nie mam racji. W sumie wszystko mi jedno. Mam nadzieję, że moje gardło dotrzyma do końca tego turnieju. No, już się załadowaliśmy. Startujemy. Pierwszy półfinał Chobo kontra Paranoid. Ja zaraz sprawdzę, czy rzeczywiście ta mapa była narzucona. Tu, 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 tu. Tutaj już wiem, że Kuba wygrał z klikiem dwa jeden, natomiast, natomiast... Tak, odrzucanie map to nie było, czyli gracze sami wybrali tą, e, tą mapę. Paranoid, e, niebieski Zerg, Chobo czerwony Protoss, jak widać na załączonym obrazku, oczywiście nie u mnie, jeszcze, jeszcze kolorek niepoprawiony, teraz wszystko jest już ok. Bardzo blisko, jeżeli chodzi o powietrze, dalej jeżeli chodzi o ląd. <clears throat> Pytanie, czy Paranoid tutaj będzie chciał ukryć swojego Overlorda, jak tylko e, zobaczy, że jest tutaj Chobo. Śledzę, śledzę, śledzę e, tego mruczą, mruczka. E, no, za sekundkę zobaczy. Widzi, widzi już tego. O, zawrócił, zawrócił momentalnie. Nie zobaczył go chyba. E, Chobo nie wie, nie wie, gdzie jest jego przeciwnik. Zdecydowanie wysyła swoją probkę tutaj do najbliższej lokalizacji, e, jeżeli chodzi o e, odległość e, naziemną. Nie widzi, nie widzi jeszcze tutaj tego Overlorda cały czas, który na krawędzi wizji się przesuwa. <clears throat> No i teraz, teraz Chobo już wie, gdzie jest jego przeciwnik. Overlord wysunął się tutaj nad rampę, sunie powoli. Jest już drugi pylon budowany, jest również gaz, natomiast szybka ekspansja ze strony Paranoida. Spawning pool dopiero teraz zbudowany. Probka teraz tutaj na przełaj, na przełaj. Eee, <laughs> Paranoid, nie wypowiadam się na temat imby, nie jestem z Warcrafta trzy. Um, połowa, połowa spawning poola już ukończona. Ten dronek z minerałkami w zębach próbuje dogonić tą probkę i ją przestraszyć. Odniósł teraz minerałek i teraz goni ją ponownie. Dawaj, dawaj. Jedziesz. No, Cybernetics Core kończy się budować, kończy się już budować pierwszy zalot. Mam wrażenie, że zobaczymy tutaj ze strony Choba podobny push jeden zero jeden Stalker, jedna proba. Wszystko się musi tylko odliczyć u niego w bazie i zostanie wysłany tutaj. Natomiast no bardzo jestem ciekawy, Przełączę już może na produkcję. Dwie królowe się robią, dwa zerglingi. Zerglingi to są bliźniaki, wychodzi na to, nie? Skoro z jednego jajka wychodzą dwa, to wszystkie zerglingi to bliźniaki. Teraz dopiero to do mnie dotarło, że wszystkie zerglingi to muszą być bliźniaki. Bliźnięta. No, jeden zero już pędzi i tak jak się spodziewaliśmy, dołącza do nich powolutku, powolutku Stalker. Robi się tutaj Spine Crawler. No, timing tutaj zdecydowanie pozytywny i dobrze dopasowany. Myślę, że zdąży w samą porę z tym Spine Crawlerem e, Paranoid. No, jeszcze sekund dosłownie pięć, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, jest Spine Crawler. No i nici z tego pusha. Probka szybko została wyeliminowana. Spine Crawler tutaj dumnie pręży się końcówką swojego języka. Nie, nie wejdziesz, you shall not pass. No i cóż, jeden zergling tutaj gdzieś się przedostał do środka. Zobaczył najprawdopodobniej tego dodatkowego gatewaya. Pilnuje tu Paranoid przestrzeni powietrznej pomiędzy obydwiema bazami. Kontroluje również jedną wieżę Xel'Naga. No, mieliśmy przez sekundkę laga, coś przeskoczyło. Wycofany w samą porę Zergling tutaj nie chciał go stracić. No i Chobo również e, ekspuje. <coughs> Ciekawe, czy będzie chciał zagrać e, ten Stargate, o którym mówiłem, że tak często ostatnio wymusza e, na zergach zagrywanie hydr. E, póki co na razie jednak nie stać go na to, bo za czterysta minerałów zafundował sobie nowiutkiego, błyszczącego Nexusa wersja dwa zero e, z pozdrowieniami Zaire. Natomiast e, póki co no też trzy Stalkery, dwa, e, dwie sentry. Ojej, ale mnie męczy <clears throat> katar już w tym momencie. Jest coraz lepiej. Robi się ekstremalnie, jeżeli mogę się tak wyrazić. Um, dodatkowe sentry to jest taka domena e, ekspujących protosów, że przyzywają sobie dodatkową ilość sentry, które pozwalają się lepiej bronić tutaj. No a e, póki co pierwsze, pierwsze roache już w produkcji u e, Zerga. E, co my tu mamy? No ładnie rozrzucany creep. E, tutaj jeden roach już e, plunął na tą probę z pogardą. No i teraz zmierzają one tutaj szybciutko na tym creepie mimo wszystko e, w stronę, e, w stronę bazy. W stronę bazy.
<laughs> Czobo się dopytał, już pół mapy zaekspowałeś, Paranoid napisał S. No o to chodzi, tak się gra, tak się gra. Czobo tu nie pozostał dłużny, na razie pierwsze Robotic Facility się buduje, więc jeszcze dłuższą chwilę mam wrażenie, Czobo spędził siebie w bazie, powerując powoli i techując właśnie w Immortale, najprawdopodobniej je zobaczymy. Aż dwie hatchery, ponownie tutaj powtarza Paranoid to, co widzieliśmy <clears throat> na chyba pierwszej grze, którą dzisiaj pokazywałem. To niesamowite makro tego zawodnika opiera się właśnie, no, bez wątpienia na tej umiejętności zrobienia odpowiedniej ilości larw. pięćdziesiąt cztery drony w tym momencie ma, dwa Evolution Chambery, dużo się tutaj będzie za sekundkę działo, aż miło patrzeć, jak tutaj faluje, bulgocze, gulgota, e, rozrzuca jakieś gluty i tak dalej, ta cała zergowska machina. Po drugiej stronie bardzo poważni protosi, na razie spokojni, oni e, czekają na drugą połowę. <laughs> um, Pierwszy Immortal, pierwszy Immortal już się robi, zobaczcie. Prędkość do Roachy, zrobiła się prędkość do zerglingów, plus jeden do ataków zasięgowych. Robią się dodatkowe roache, robią się dodatkowe zerglingi, plus jeden do ataku za to u Protossa. Zobaczmy już aż dwanaście roachy, osiemnaście zerglingów i cały czas, cały czas mocno poweruje roache. Nawet znalazł czas, żeby tutaj przesadzić drzewka, zmienić je tutaj w bardziej dostosowane do klimatu. <clears throat> Obserwatorek tutaj sporo zauważył. Widzi ten Roach Warren oczywiście. Nie wie co prawda, że tutaj dwie ekspansje, <laughs> dwie ekspansje chciałby się powiedzieć, że jedna ekspansja z dwoma hatchery, aż widzieliśmy przed chwilą rzadki widok, czyli Queena jadącego, jadącą na dwie hatchery. Raz tu, raz tu, bach, bach. No a tu mamy te dziewięćdziesiąt trzy limitu, które Czobo na razie przyzwał do stu osiemnastu zerga, jednak nie cofa się, nie będzie na razie konfrontacji. Gdzie te, gdzie te Immortale? Chciałoby się spytać. Jest na razie jeden. Tylko jeden Robotic Facility ma cały czas Czobo, dopiero drugi się buduje. Drugi Immortal. Sporo sentry. No i też, też zakłada kolejną bazę już. Mm, <laughs> lata tutaj Paranoid chyba przyczepił, tym over, przyczepił tego Overseera do tego obserwatora. <clears throat> Jakby spodziewając się tego, że będzie chciał się pozbyć tego Overseera Czobo i wysłać jakieś jednostki, ustawił tutaj swoją armię, żeby przechwycić.